A gdyby na parkiet ktoś porwał świat, gdy orkiestra gra, ta melodia się skończy i tak ze mną, niech ściany się kręcą, no tańcz, ta melodia się skończy i tak, tańcz ze mną, sekundy pędzą, no tańcz, potem powróci mój szary świat. Lubię się włóczyć po mieście co dzień. Na pamięć lubię cię uczyć, przyjacielem cień. Mieszkanie nieduże, kredytów pięć. Windy na samej górze, uśmiechnięty szef. A gdyby na parkiet ktoś porwał świat, zniknąłby cały świat, gdy orkiestra gra. Tańcz ze mną, sekundy pędzą, no tańcz, potem powróci mój szary świat.
Potem powróci mój szary świat.
Nie w swojej skórze pytała, jak to jest. Zanurzona w marzeniach, gdy wkładała dres. Mówili tak w telewizji, Trzeba jakieś mieć. A gdyby na parkiet ktoś porwał ją choć raz, zniknąłby cały świat, gdy orkiestra gra. Lecz ta melodia się skończy i tak. Tańcz ze mną, niech ściany się kręcą, no. Tańcz, ta melodia się skończy i tak. Tańcz ze mną, sekundy pędzą, no. Tańcz, potem powróci mój szary świat.
On lubił się włóczyć po mieście cały dzień. Na pamięć ulic uczyć przyjacielem cień. Mieszkanie nieduże i kredytów pięć. Bez windy na samej górze. Uśmiechnięty szedł.
Pewnie nieraz będzie mi żal, ale w mej głowie powtarzam sobie tak. I już czas, kto wie, czy mam powód, by zostać tu. I już czas, to wiem, że za tobą tęskną już. Pytam, czy to był przyjaciel, czy kolega raczej. Dzisiaj mam to gdzieś. Wiesz co, macham na to ręką. Już nie pada, a buciki suche też.
Brawo!
Dla dzieci z Ukrainy, dla których ten dzień nie jest taki wesoły jak dla nas. Ukraina. Moja flaga ubrudzona we krwi, ale serce pokryte nadzieją. Dom opuściłam, lecz nadal wierzę, że zbuduję go moją wyobraźnią. Znów poczułem zapach polnych kwiatów i przytulam oboje rodziców. Łzy moje nie będą mnie powstrzymywać przed walką o moje prawa. Pobiegnę na wzgórze i wzniosę moją flagę. Kwiat dam zmarłym żołnierzom, aby podziękować im za walkę i pomodlę się za nich. A Ukrainie dam zwycięstwo, była krajem bez zniewolenia.
Śpiewała jazz. Lecz nie w swojej skórze. Pytała, jak to jest. Zanurzona w marzeniach, gdy wkładała dres. Mówili tak w telewizji, trzeba jakieś mieć. A gdyby na parkiet ktoś porwał ją choć raz, zniknąłby cały świat, gdy orkiestra gra. Lecz ta melodia się skończy i tak. Tańcz ze mną, niech ściany się kręcą, no tańcz, ta melodia się skończy i tak. Tańcz ze mną, sekundy pędzą, no tańcz, potem powróci mój szary świat. Przyjacielem cień. Mieszkanie nieduże i kredytów 5. Gdy na samej górze uśmiechnięty szedł. A gdyby na parkiet ktoś porwał go choć raz, zniknąłby cały świat, gdy orkiestra gra. Lecz ta melodia się skończy i tak. Tańcz ze mną, niech ściany się kręcą.
Choć nie jest łatwo iść przez świat, daleko stąd dom, ja w sercu mam go, powrócę, czekaj na mnie tam, daleko stąd dom. O, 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 daleko stąd dom.
O, o. Woła mnie dom, daleko stąd, wiatr z moich bliskich stron, ciepło twoich rąk. Wspominam to, ojcowski głos. Los tak rozproszył nas, jak rozbitków stron. Odejść wracam 10 lat, mimo fal, bez ciebie. Przed siebie. Każdy swą i kartkę ma, każdy szuka drogi tam. Bądź pewien, bądź pewien, daleko stąd dom. Ja w sercu mam go, choć nie jest łatwo iść przez świat. Daleko stąd dom, ja w sercu mam go, powrócę, czekaj na mnie tam. Daleko stąd dom, o, o.
Czarna kawa, zawsze ją zamawiasz, a ja myślę, czy to miłość. Taki banał i typowa sprawa, obok ciebie jakoś miło. Niech światła niosą nas, rozwiewa włosy wiatr. Może to, co mam, podzielę dziś na dwa. Zostańmy tu do rana, nie chcę być sama znowu. Wszystko dzisiaj mówi mi, że zostanę tu do rana. W radiu gra Sanah, a ty pachniesz tak jak wiosenny bez, tak jak wiosenny bez. Proszę pana, jeszcze jedna kawa, a ja wiem już, że to miłość. Taki banał, to odpowiada, czuję bardziej z każdą chwilą. Niech światła niosą nas, rozwiewa włosy wiatr. Teraz to, co mam, już dzielić chcę na dwa. Zostańmy tu do rana, nie chcę być sama znowu. Wszystko dzisiaj mówi mi, że zostanę tu do rana. W radiu gra Sanah, a ty pachniesz tak jak wiosenny bez, tak jak wiosenny bez. Pachniesz tak jak wiosenny bez.
Szósta rana, na głowę ciąga milion spraw. Czas napędzam i wspomnieniem to stary świat. Nawet kiedy zasnąć chcę i otulić się, do snu muszę wyśnić szary dzień. Coś nie wierzysz, że chociaż jak słów tyle przyjmowałam wszystkie razy własnym stylem. Gdy mam smutek, to zawsze dobre, dobro miny. Możesz gadać ile chcesz, ja się więcej nie pomylę. Odczuwałam kiedyś złość i sam w nim jeden gość. Powiedziałam w
Dość, zniknęłam na chwilę, wracam sama na ten front, a na froncie czeka on. Już zebrałam w sobie siłę, by zostawić ze
Ja nie robię to dla siebie samej, chłopcze, nie dla ciebie, bo ja wiem, że znaczy dalej okej. Mam taki stan i mam swoje zdanie, chociaż nie wiem, co mi zrobisz,
gdy usłyszysz moje wyszczekanie, ej. Nie uwierzę, że od ciebie czasów tyle przyjmiesz do mnie wszystkie
razy, tak jak nas z dobrym stylem się ukryjesz smutek, zawsze dobry, będę gadać ile chcę i już nigdy nie zamilknę.
dobrą minę,
Nie wiem, czy to miało sens hulać tak, hulać tak, kolejny raz. Carpe diem z dnia na dzień, a potem sza, cicho sza, cicho sza. Sorka za ten telefon dzisiaj o 2:00 w nocy, tylko chciałam pomocy i ciebie. W słuchawce słyszałam śmiech, naiwna ja, naiwna ja. Mogłam mówić, co myślę, na cały głos. Mogłam nie brać do siebie, gdy zranił ktoś. Mogłam trzymać cię mocniej, gdy chciałeś iść. Mogłam tak, mogłam tak. Mogłam wziąć cię do tańca ostatni raz i obiecać, że parkiet jest tylko nasz. Teraz jakoś magicznie chcę cofnąć czas. Mogłam tak, mogłam tak. Czemu jak ten śniegu puch, to wraca znów, wraca znów, wraca znów. Czemu po tej stronie rzęs tęsknię ciut, tęsknię ciut, tęsknię ciut. Sorka za ten telefon dzisiaj o 2:00 w nocy, tylko chciałam pomocy i ciebie. W słuchawce słyszałam śmiech, naiwna ja, naiwna ja. Mogłam mówić, co myślę, na cały głos. Mogłam nie brać do siebie, gdy zranił ktoś. Mogłam trzymać cię mocniej, gdy chciałeś iść. Mogłam tak, mogłam tak. Mogłam wziąć cię do tańca ostatni raz i obiecać, że parkiet jest tylko nasz. Teraz jakoś magicznie chcę cofnąć czas. Mogłam tak, mogłam tak. Mogłam tak, mogłam tak.
Sama dobrze wiesz, jak chcesz wyglądać. Stałem krok, dawaj, chodź, też się odważ. Nieważne skąd jesteś, kim jesteś, przed tobą stoi całkiem nowa historia. Nowy mood i na twarz parę odmian. Mają w sobie tak wiele ognia. Mówią make-up, ja mówię im no cap. Mówią ta fota dla mnie to jak rzeźba czy obraz. Nastawiona, sam zobacz, w ogóle nie muszę się malować. Taka osoba zawsze myślę, że jak gona, z niej nie muszę rezygnować. Ja to unikat, nie basic. Zawsze znaleźć się flexi. Ciuchów się w szafie nie mieści, gra mi perfekt, mniej pretensji. Chodź z nami na parkiet, z nami na parkiet. Namaluję ci swą wyobraźnię. Więc chodź i zobacz te barwy, zobacz te barwy. Dobrze wiesz, nie ma granic fantazji. Na co tu się jak Jay, ani poker face, masz swój gust i to jest wszystko. Dlatego gust, tylko zero na tuż, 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 klepać masz oczy, na takiej desce. Mam wyspę, wyspy karaibskie, kamień z Disneyland, poślepiam cię jak błyskiem, wiesz. Na niebie świeci nowy Iceman, blaski, paletę barw, unikalny vibe. Jeśli masz marzenie, to się może stać i nas barw, to nie jedyny znak. Zobacz to w moim kolorze, to ultrafiolet, wokół barwy pastelowe, wolne wzorze, to z lustra osobę. Jesteśmy jednakowo wyjątkowe. Więc chodź z nami na parkiet, parkiet. Namaluję ci swą wyobraźnię. Więc chodź i zobacz te barwy, zobacz te barwy. Dobrze wiesz, nie ma granic fantazji. Z nami na parkiet, namaluję ci swą wyobraźnię. Więc chodź i zobacz te barwy, zobacz te barwy. Dobrze wiesz, nie ma granic fantazji.
O matko. Ale to śpiewanie? Nie. To gotka. Gotka śpiewa. Co? Co? Ja to znam.
Ja pierwsze co to pakę.